Witam, dzisiaj wam pokażę system nawadniania drzewa, dużego drzewa. Widzimy tutaj, chyba to jest sosna, nie wiem co to jest, ale tutaj jest system nawadniania drzewa. Jak widzimy, tutaj szlauf jest yy, podpięty do śniegu i drzewko sobie tutaj pije yy, świeżą wodę, krystalicznie czystą wodę. Z drugiej strony szlauf jest również podłączony, jak możemy zauważyć, do kory drzewa, do podstawy drzewa i on tutaj jest zamaskowany jeszcze e, taką e, śniegiem z minerałami, bo on oprócz tego też dostaje minerały. Wiecie, potas, magnez, wapń, fosfor i tam inne takie rzeczy, które są właśnie zawarte tutaj, e, jak możecie zauważyć. E, świeża, czysta, krystalicznie woda z minerałami, tak jak wspomniałem, potas i, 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 i inne właśnie dobrodziejstwa. System nawadniania dojrzałego drzewa. O, spójrzcie, jaki bydlak duży. No. Jeszcze tak zrobię takie systemy nawadniania dla innych drzewek, żeby miały w zimę co sobie pojeść i pić. No, nie jesteśmy sami na tym świecie. No, drzewa nam dają życie, da, dają nam powietrze. I w ogóle oczyszczają powietrze. Trzeba dbać o drzewa. No, nawadniać minerały. Nawodnienie, minerały, woda. Czysta. No, na razie.